To jest takie święto, gdzie wszystkich obdarzasz miłością.
Można kogoś przytulać i całować. Dzień zakochanych.
Pokazuje się, jak kogo się lubi. Daje się komuś prezent i, i wtedy komuś jest miło.
Spędza się czas z rodziną.
Miłość na przykład jest taka, że ktoś może dać komuś kwiatki.
Miłość to jest ktoś, to jest coś, kogoś kochasz z całego serca. Że się ciągle tuli do siebie i się całuje.
Miłość to jest takie coś, że kogoś kochasz. Można dać komuś kartki, powiedzieć, że go kochasz, albo się go do kogoś przytulić. Ktoś kogoś zabierze na basen albo na lody. Mówi się komuś, że się go kocha i się go całuje i przytula.
Tata zabiera mamę do restauracji.
Daje się prezenty.
Taką, taką karteczkę można namalować serce i, i wyciąć kartki i tam napisać Wesołego Dnia Walentynek.
Ja na przykład z moimi rodzicami robię coś takiego, że się do wszystkich przytulam, rozdaję kartki, no i, i e, zawsze pod noc oglądamy taki film o walentynkach.
Tata daje mamie kwiaty.
Walentynki ym, na przykład tańczą.
Mam trzy chłopaki, ale już zdecydowałam ze dwa. Ja, ja, ja mam zakochaną Amelkę Gut i, i mieszkałam, i ona chodzi do tej obok, do tej szkoły tam obok.
Mam takich jeszcze kilku, na przykład Kamila, Kornela, ale jeszcze myślę, w którym tak.